Siema. Dzisiaj zaprezentuję wam taką pułapkę, oto jak tutaj widzimy. Czyli, że nie możemy wyjść. Oto zaczynajmy. Tak. Idziemy troszkę dalej od tamtej starej i tak, wykopujemy kwadrat 3 na 3. Taki kwadrat. Dwa klocki głębokości. Widzimy, płaska jest bardzo szeroka i płaska, ponieważ to jest mapka 1000 na 1000 płaskiej powierzchni. Wstawiamy 4 pistony klejące w kształcie krzyża takim, tylko że w środku nic i w środku kładziemy redstone'a. Zabudowujemy to na przykład dirtem i tak, kładziemy na to płytkę naciskową. Jak widzimy, wysuwają się, czyli że wszystko idzie poprawnie. Teraz zabudowujemy całość. Ups. O tak. I teraz powinno być tak właśnie, że tu nas zabudowuje. I dobrze. Wychodzimy z tego. I żebyśmy nie mogli już później wyjść, to stawiamy 3 klocki szerokości. Stawiamy na trzecim, wysokości, przepraszam. O Jezu. I tak, teraz wchodzimy na to. No i widzimy, już trudno jest nam wyjść. No i dobrze. Tak, tu zabudowujemy i oto jest cały sęk tej pułapki. Dziękuję za obejrzenie poradnika i zobaczymy, czy dam radę. Może znajdę jakąś fajną następną pułapkę z pistonami. Dziękuję, do zobaczenia.